You've all been missing, presumed dead for 5.5 years.
Zaginęliście 5,5 roku temu. Słyszysz głosy?
Aren't you seeing things, hearing things in your head?
Masz wizję? Ratuj pasażerów. Nasze dni są policzone?
You have some kind of expiration date? June 2nd, 2024.
2 czerwca 2024.
I had a calling. It was awful.
Miałem straszne wezwanie.
Everything was swallowed by ash and destruction.
Wszystko pochłonął popiół. Wszystko jest połączone. Nie zaginęliśmy przypadkiem.
828 wasn't an accident. We're supposed to save the passengers together.
Musimy razem ocalić pasażerów.
Our death date is in 18 months.
Za 1,5 roku umrzemy.
We have to follow every lead.
Liczy się każdy trop.
We're missing something.
Coś nam umknęło.
2 years ago, I touched the tail fin and disappeared again.
2 lata temu dotknąłem ogona i zniknąłem.
And then came back 5 years older.
Wróciłem o 5 lat starszy. Muszę sobie przypomnieć, co się stało.
I need to remember what happened. What is it?
Co to?
It's not just a box.
To nie jest zwykłe pudełko, tylko czarna skrzynka.
It's the black box.
Another passenger was murdered.
Zabito pasażera.
I think that this killer is getting close to being done.
To początek serii. Ocal mnie. Przez cały czas byliśmy w błędzie?
Have we had this wrong the whole time? We didn't fly into the storm.
Nie wlecieliśmy w sztorm. To on wleciał w nas.
It flew into us. It chose us.
Zostaliśmy wybrani. Połączeni z boską świadomością.
Whatever happens, we'll get through it together.
Cokolwiek się zdarzy, przejdziemy przez to razem.
We are now beginning our final descent.
Rozpoczynamy procedurę lądowania.